Takie jak Szwajcaria, kraje skandynawskie, Japonia, U S A i miałam otwarte, wiecie, wirniki, jakieś, no nie wiem, jakiekolwiek w ogóle silniki. Szczerze, no dobra, tutaj się poddałam. Hejka! Dzisiaj kontynuujemy temat, co robić po filologii, a mianowicie z jakimi zawodami można połączyć filologię. Spoiler, ze wszystkimi. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego filmiku, czyli części pierwszej, to gdzieś tutaj y, nauczyłam się robić podpowiedzi i będzie podpowiedź, gdzie znaleźć pierwszy filmik, a my lecimy. Filologia plus marketing. Nieważne, jaki rodzaj marketingu wolicie, personalny, internetowy, sensoryczny, naprawdę to nie jest ważne, jeżeli wiecie, co wolą, jakie są preferencje tych ludzi, jakie są chęci tych ludzi, albo jakie są absolutne no-no tych ludzi, których chcecie zachęcić na przykład do kupna produktu. Nie będziecie w stanie ułożyć najlepszej strategii, tak stworzyć tą strategię marketingową, jeżeli nie będziecie dokładnie wiedzieć, czego ci ludzie chcą. Nie będziecie wiedzieć ich preferencji kulturowych albo no właśnie takich rzeczy. Tak, tym bardziej, jeżeli celujecie w rynek zagraniczny. Filologia plus I T. Jest mnóstwo krajów poza Polską, które oferują naprawdę super warunki pracy dla programistów, takie jak Szwajcaria, kraje skandynawskie, Japonia, U S A. No, mnóstwo jest tych krajów i naprawdę, czy nie byłoby fajnie, gdybyście nie tylko super mówili w języku programowania, to jest chyba jedyna grupa językowa, której naprawdę <laughs> nigdy nie ogarnę, ale nie by, bylibyście niezbędnym pracownikiem, gdybyście nie tylko się odnajdowali na stanowisku, ale też na imprezach pracowniczych. Byście mieli super okazję, żeby się zintegrować, jeżeli będziecie znali slang albo takie zaplecze kulturowe tych ludzi, będzie wam łatwiej się zintegrować z całym zespołem niż, no nie wiem, nie wiem, czy piszecie ze sobą w zero-jedynkowym systemie, ale no dobra, pozostawiam to dla was. Filologia plus H R. W samym H R tkwi w ogóle sens tej pracy, tak? To są human resources, czyli szukacie ludzi. I ja myślę, że jeżeli będziecie wiedzieć, jacy są ci ludzie, jak oni myślą, dlaczego oni się zachowują w ten lub inny sposób i jakie są ich mocne i słabe strony, to będzie wam o wiele łatwiej spośród tysiąca C V znaleźć właśnie tą perełkę, której szukacie. Właśnie osobę, która będzie miała takie kompetencje i takie podejście, tak, do pracy, do czasu, do ludzi, które będzie potrzebna dokładnie wam, waszej firmie, czy tam dla kogo pracujecie w dziale, w dziale H R. Aczkolwiek myślę, że jeżeli będziecie wiedzieli, jak to zrobić, no to premia świąteczna pójdzie Filologia plus medycyna. Szczerze, no dobra, tutaj się poddałam, bo naprawdę stricte połączyć medycynę z filologią jakoś bardzo się nie da, bo medycyna to jednak jest taki zawód, który wymaga no, poświęcenia czasu, sił. No, naprawdę to kosztuje wysiłku, ale jeżeli na przykład skończyliście jakiś taki medyczny kierunek i nie wiecie, co ze sobą zrobić, no to nie jest żaden problem, żeby później pójść na filologię. Ja mam koleżankę, ona ukończyła pielęgniarstwo, jest pielęgniarką i poszła na filologię i powiem wam, że ona nie powiedziała, że ta filologia to jakaś zbędna wiedza. Absolutnie nie. Jakby chciała, później się zdecydowała, żeby wyjechać do jakiegoś kraju i zostać tam pielęgniarką, no to ta wiedza, którą ona zdobyła na kierunku filologicznym, byłoby absolutnie niezbędna. Także medycyna to jest trochę jak filologia, bo wszyscy myślą, że jak ukończysz filologię albo medycynę, to zostaniesz stricte tłumaczem albo lekarzem, tak, w przypadku medycyny. Medycyna to też jest pielęgniarstwo, dietetyka, ekologia żywności. Bardzo fajne, polecam. Jeżeli jesteście medykiem i na przykład zajmujecie się e, słuchem, ja nie pamiętam, jak to dokładnie się nazywa, ale tutaj wstawię. Bardzo fajnym jest to, żebyście na przykład nauczyli się języka migowego. Tak jak ja teraz chodzę na studia magisterskie, no to to jest stricte filologia polskiego języka migowego. No i ja myślę, że to byłoby fajne, gdybyście pracowali z osobami głuchymi i byście mogli z nimi normalnie porozum- i byście mogli z nimi normalnie porozumiewać. No i ostatnie, filologia i tłumaczenia. Otóż naprawdę, jeżeli chcecie zostać tłumaczem i no chcecie po prostu to robić, tak? Tak jak ja na przykład. Ja się łapię w ogóle za każdą możliwość, chociaż ja nie posiadam jakichś takich stricte kompetencji tłumaczeniowych, takich, no nie jestem tłumaczem przysięgłym ani nic, chociaż bardzo bym chciała, byłoby bardzo fajnie. Ale to absolutnie nie oznacza, że nie możecie się brać za takie tłumaczenie. Ja na przykład, o taka ciekawostka, ja kiedyś tłumaczyłam, słuchajcie, papugi. I to nie jest wcale żaden żart, bo <laughs> naprawdę kiedyś tłumaczyłam papugi. I to było tak, że dostałam zlecenie, żeby tłumaczyć przy Mistrzostwach Polski Ptaków Gadających, tak, to jest coś takiego. No i właściciele tych ptaków wysyłali filmiki na YouTube'a, żeby pokazać, co te y, ptaki potrafią umieć. Znaczy, potrafią umieć, co te ptaki potrafią powiedzieć, <laughs> o co mi chodzi.
I moim zadaniem było to, żeby posłuchać, co te ptaki gadają, a tam było gadu-gadu w stylu kto tu mieszka, Agnieszka, ra! I, i, i wiecie, takie na przykład, no nie wiem, imitowały dźwięki różnych zwierząt albo na przykład albo szampana. Moim zadaniem było to, żeby spisać, co te ptaki tam mówią albo co one tam robią i potem przetłumaczyć to na rosyjski i angielski, bo większość zgłoszeń było właśnie od y, polskich właścicieli tych ptaków, więc y, ostatnio też tłumaczyłam części helikoptera, więc y, północy przesiedziałam i miałam otwarte, wiecie, wirniki, jakieś, y, no nie wiem, jakiekolwiek w ogóle silniki i to wszystko, wszystko co dotyczy helikoptera, więc bardzo dużo o tym się nauczyłam i teraz mi wszystko, wszędzie się widzi helikopter. Więc no, bardzo ciekawe rzeczy. Także nie martwcie się, jeżeli ukończyliście filologię i teraz nie wiecie, co ze sobą zrobić, bo naprawdę możecie pójść w każdym kierunku, no dosłownie w każdym kierunku i na pewno tam wiedza wam się przyda. Na filologii nie ma wiedzy niezbędnej, bo nie znam żadnej osoby, która by ukończyła jakąkolwiek filologię, na przykład iberystykę i powiedziałaby później, wiecie co, no ogólnie w życiu to nie spotkałam później żadnego Hiszpana i, i te studia w ogóle mi się nie przydały. Nie, ja tak samo ukończyłam filologię norweską dwa lata temu i no spotkałam i oso- osoby i z Norwegii, i ze Szwecji i tak by absolutnie mi się ta wiedza przydała. Mogłam się z nimi dogadać, się trochę, wiecie, pochwalić, tak, że znam język i w ogóle. Więc y, nie martwcie się, aczkolwiek y, po prostu kochajcie to, co robicie i to jest najważniejsze. I ja wam bardzo dziękuję i życzę wam miłego dnia. Dobra.